Witam gorąco wszystkich, ja jestem dariis i zapraszam na kolejny map tour. A w tym odcinku mamy mapę The Green Valley. Twórca mapy jest Zero Oito. Pojemność mapy 404,39 MB, dość wysoko. Data wydania mapy to jest 10.10.22. A pojemność mapy mówi sama za siebie. Będzie dużo detali. Jak na Oito przystało. Jak widzicie, naprzeciw mnie jest farma, a zanim się przejdziemy na farmę, zobaczymy, jak mapa wygląda. Mapa wygląda w ten sposób, już w kształcie telefonu. I na poziomie łatwym zaczynamy z tym terenem. Nic więcej. I na tym terenie jest również pole. Tu jest farma, tu jeszcze są rzeczy od farmy. Tak to wygląda. Jeśli chodzi o ceny pozostałych pól i slotów, czy tam te plotów, to tutaj to są łąki. Tam można sobie to wykorzystać na własny sposób, do własnych potrzeb. No i to tak zależy, w zależności od wielkości, no to tyle to tam kosztuje. 600, 300, 400, 500. W zależności jaki kto woli plot, na jaki stać go. Tutaj mamy, w tym miejscu jest miasteczko, a w miasteczku jest taki malutki plotek do kupienia również za 8,5 tysiąca. To później zobaczycie, co to tam w nim jest. Przejdziemy później do niego. Są tu pola również i te pola, z tego jak widzicie teraz, wszystkie mają co najmniej 100 żyzności gleby. No i tu największe pole to jest za 1 800 000. Też ma ponad 100% żyzności gleby. Także gleba tu jest urodzajna, a ceny przystępne, że tak powiem. W tym miejscu, jak widać, mamy kamieniołom, a za kamieniołom trzeba będzie zapłacić 771. Kamieniołom też jest ciekawy, warty obejrzenia, także tam się wybierzemy tak czy inaczej. No i też są tereny zalesione, tak jak na przykład to 505 tysięcy, czy to 148. Tak wygląda mapa. A teraz sobie wejdźmy na teren farmy.
Jeśli chodzi o sprzęt na farmie, to tego jest tutaj mnóstwo. Dlatego też, jeśli chodzi o konsolę, to sloty są wysokie, bo na poziomie łatwym mamy 1603 sloty, a na poziomie średnim i trudnym mamy 1189. Także no jest tego troszeczkę, jest. Fajny teren, fajnie zaprojektowany, wszystko ciekawie wygląda. Tutaj mamy na początek już szklarnię, szklarni już rosną warzywka. Mamy beczkę na wodę, mamy kaczer do mycia, mamy tutaj już nawóz. Jest piesek, jest buda. Można wyjść od dołu, od góry. Możemy się przebrać, możemy się przespać. No, na dole mamy taki garaż a la warsztat. Chociaż nie udało mi się znaleźć tutaj znacznika, żeby naprawiać pojazdy. Mamy już forklift, duże przesuwne drzwi. Tutaj mamy przejście na następny plac, gdzieś jest kolejny sprzęt. No sporo tego. Mamy silos, 400 tysięcy litrów pojemności silos ma. No i tak to wygląda tutaj z tej strony farmy. No tu jest to duże pole jedno, proszę. Z drzewkami, trzeba będzie omijać fajnie przy koszeniu, przy żniwach. Stąd udamy się za pole i tam mamy kolejne rzeczy, jeśli chodzi o farmę. Tu jak widzicie, cienie i kolory są bardzo dobrze zgrane, także nie ma z tym problemu. Tutaj mamy koniki. Koniki już są w zagrodzie. Jest 4 w zagrodzie na 8 możliwych. Tu już mamy przygotowany sprzęt do przewozu koni. Także pick-upa sobie już wezmę, będzie łatwiej przemieszczać się po terenie. Tutaj mamy świnki. Jak już widzicie, świnki już są. 30 świnek na 108. Także już też jest sporo tego.
I tutaj mamy jeszcze rzeczy. Jeszcze się podepnę pod tą przyczepę, bo jestem ciekaw, czy jest coś w tej przyczepie. Bo obok jest przyczepa. A, nie podepnę się, co? Nie działa. No bo jest przyczepa samozbierająca i ona już ma tutaj słomę. A tu jest zbiornik na gnojowice, ale nie wiem, czy tam coś w środku jest. Także no to później jeszcze tutaj coś mamy. Nie, tutaj jest tylko taki objazd, można sobie objechać dookoła. <clears throat> Dobra, teraz by się przydało wydostać na główną drogę i pozwiedzać trochę okolice. Najpierw pojedziemy sobie na miasteczko. W miasteczku sobie tam obejrzymy, jakie są skupy, co tam oferują dla nas. Droga nie jest równa, co to już daje duży plus. Tutaj mamy tak, fabrykę mebelków. Za fabrykę mebelków trzeba zapłacić 60 tysięcy. To jest pierwszy punkcik. Tutaj obok mamy przędzalnię. 60 tysięcy za przędzalnię. A tutaj mamy właśnie ten teren, który można zakupić sobie za 8,5 tysiąca. I tu mamy, jak widać, jak widzicie, dwie szklarnie, które już funkcjonują. I z tyłu mamy... O, dobra. Miałem troszeczkę za głośno ustawione słuchawki. Tutaj mamy właśnie garaż, gdzie sobie możemy schować sprzęt i rzeczy, które możemy sobie tutaj przechowywać. Czyli wodę, mleko, płynny nawóz, później odchwaszczacz, no i ropę. Tu mamy rampę taką załadunkową.
Tu już coś rośnie również. Za to trzeba zapłacić 9000, czyli teren kosztuje 8,5, a za każdą szklarnię 9000. Tu jak widzicie detali pełno, pod domem pełno sprzętu rolniczego, także wygląda na to, że tu same rolniki żyją. Tu mamy piekarnię. Akurat jest dostawa. 50 tysięcy za piekarnię. Możemy zbierać znajdźki. Akurat tu jest. No. Gdzie 100 znajdziek tutaj. Jak widzicie, detale są naprawdę dobre. Dużo dźwięków. Widać, że twórca przyłożył się do tej mapy bardzo dobrze. Tutaj mamy stację paliw. <clears throat> Tutaj mamy skup. Będzie z tyłu budynku. Tutaj będzie mleczarnia. Jest mleczarnia. Zaraz sprawdzę, jaka jest cena za mleczarnię. 70 tysięcy. No i stąd teraz udamy się w bardzo ciekawe miejsce. Szybko nie mogę jechać, bo jest teren taki dość nierównowy. Ale znając życie, ja to sobie zawsze lubię pod górkę zrobić. I tu jak widzicie, już z góry jest właśnie ten kamieniołom. I co fajne w tym kamieniołomie jest, to jest to, że w różnych miejscach, tak jak tutaj widzicie, są umieszczone kamyczki, które można sobie pozbierać.
Także jest tu kilka właśnie takich miejsc. Przejadę tędy, przejadę. O tu. Mamy również, jak widzicie, na dole wapno. Tutaj też są kamienie. O. No, tego dość sporo jest. No, taki fajny element. Zazwyczaj jak <clears throat> dotychczas, jak były kamieniołomy, to kamienie lub wapno było w jednym miejscu, się zbierało i tego było prawie dużo. A tu to fajnie wygląda, bo jest to rozmieszczone w różnych miejscach. Także nie trzeba to zbierać tylko w jednym miejscu. Można sobie to w różnych tam częściach tego kamieniołomu pozbierać. Tu jak widzicie jest wapno. Też można sobie pozbierać. Można sobie kupić. No i tutaj mamy również kruszarkę. Tam się wsypuje do kruszarki kamienie. Wchodzą tutaj, przetwarzają się. A całość kosztuje 150 tysięcy, oprócz tego, co musimy wydać za teren kamieniołomu. Tutaj się wsypuje te kamienie, też to fajnie wygląda. I teren dość taki ciekawy, jeśli chodzi o ułożenie. Bardzo mi się podoba. <clears throat> Dobra, pędzimy teraz do kolejnego miejsca. O, tędy. Ze śladami musimy wyjechać w górę. Więc muszę dotrzeć tam na tę samą górę właśnie tego kamieniołomu, aby objechać ten kamieniołom od południa. O, ślepa droga, no. Myślałem, że tędy się dostanę na most. Czyli pełno takich zakamarków z tymi kamieniami, no.
Szybko tu raczej pojazdami się nie będziemy mogli przemieszczać, szczególnie jeśli chodzi o pojazdy, które będą załadowane, ponieważ no, jak widzicie, o, nierówności są wszędzie. I śmigamy teraz na drugą stronę mapy. O, proszę, chciałem szybciej tutaj przyspieszyć, dupa trzepie tyłkiem jak. I tutaj będziemy mieć fajny most, którym się przedostaniemy na drugą stronę rzeki. Takie trochę dziurawe, ruszające się elementy na tym moście są, co dodaje wrażenie, jakby się to już rozsypywało. <laughs> Fajnie to wygląda. Bardzo ciekawy element, utrzymujący w napięciu troszkę. No i teraz, już teraz na spokojnie pędzimy tutaj na kolejne miejsca, które <clears throat> chcę z wami omówić, pokazać. Wracamy do cywilizacji tutaj na tej mapie. O, jest asfalt, jest sklep. Jak widzicie, sklep jest pod patronatem Case. Dużo rzeczy tutaj ciekawych, dużo sprzętu przygotowanego do wywiezienia, do sprzedania. O, proszę. Sklep. W tle muzyczka. <clears throat> Śpiewa, gra. Tutaj naprawimy sprzęt, tutaj sobie ten zakupimy sprzęt. Także wszystko to słychać. Gra, śpiewają. Taki fajny element. No, zazwyczaj w jakichś sklepach coś to tak czy inaczej muzyka gra, no. A tutaj to jest taka rzadkość. Tu mamy stację paliw. Straszny ruch jest, pewnie jakieś liczenie. Kolejka. Auto jedno za drugim. Mamy skup zaraz za stacją paliwową. Tutaj jest kolejny punkt, to jest waga.
Też taki dość obszerny teren fabryczny z ciekawymi elementami. No i tutaj mamy skup. <clears throat> I wapno, jeśli potrzebujemy. A nie mamy kamieniołomu. Przed tunelem po lewej stronie jest taki Industrial Business Park. Pełno ciężarówek. Mamy skup właśnie pomiędzy ciężarówkami. Możemy przywieźć rzeczy, sprzedać, a oni to zaraz wywiozą. Tu mamy kolejny. Fabryka płatków 110 tysięcy. Skup. Tutaj mamy kolejną fabrykę. Młyn za 100 tysięcy. Oleje 80 tysięcy. I za olejami, jeśli uda mi się wyjechać, bo tu widzę jest zagrodzone. Z tego co widzę, to już jest biomas tam. I coś jeszcze chyba mi się wydaje. Zaraz tam dotrę i będę wiedział. No tu jest biomas. I co tu jeszcze jest? Nie, tylko biomas, okej. No dobra. Myślałem, że coś jeszcze jest tu dorzucone. <clears throat> Dobra, może zerkniemy na mapę, gdzie już jesteśmy, gdzie byliśmy. A więc tak, zaczęliśmy od głównej farmy. Z tej farmy przeszliśmy tam później na zwierzątka, to one się tutaj znajdują, to jest to pole, które do nas należy. No i później przejechaliśmy na miasteczko, gdzie tam były różne tereny, zaliczając również dwie szklarnie tutaj, stację paliw, no i skupy i tam kilka fabryk było. Stamtąd pocisnęliśmy prosto do kamieniołomu. Tutaj, <coughs> przepraszam.
Tutaj była kruszarka do kamieni, no i pełno takich miejsc, gdzie można było sobie pozbierać te kamienie. Następnie tędy śmigliśmy przez rzekę fajnym mostem. Sklep. Na sklepie mamy do dyspozycji również ten samochód do załadunku palet, samochód, pojazd. Tutaj mamy stację paliw, skup. Tutaj były skupy, no i tu można było sobie załadować jeszcze wapno. No i tutaj był jeden skup do fabryki biomas. No i teraz śmigamy w ten punkcik tutaj. Różne wiatraki, różne pompy, wszystko tutaj ciekawie wygląda. Tu mamy kruszarkę również do kamieni. <clears throat> No i tutaj jak widzicie tereny są już takie leśne, a co za tym idzie, czyli co za tym idzie zmierzam do tartaku. Tylko muszę znaleźć wjazd, chyba minąłem, bo tam było tak, nie jest. Gdzieś tu brama była, czy z drugiej strony brama będzie? Chyba z drugiej. Z drugiej strony jest brama, dobra, myślę, że uda mi się z tej strony wjechać. Także mamy tartak. No, znajdę ile tutaj <clears throat> zapłacimy za ten tartak. O, tam jest ta ikonka. 100 tysięcy za tartak. Wjazd jest z tej strony. Tam widać jest brama. Tutaj mamy wióry, trociny, jak to tam woli. I śmigamy dalej. Chyba został ostatni punkt, się wydaje. To już będzie chyba tak. No i jedyna rzecz, która jeszcze została do... O, jeśli nie stracę za chwilę pick-upa, nie. Jest ok. Spowalniacze są na moście, żeby szybko nie jeździć, tak jak ja. Ja to jeżdżę jak wariat po tych mapach, niestety. No i ostatni punkt, ostatnia rzecz do zwiedzenia, no to jest właśnie co? Handel zwierzętami. Też ma nierówną drogę.
<clears throat> No i przy handlarzu mamy trochę ciekawych rzeczy. Jest bardziej rozbudowany tutaj. Dodatkowym takim elementem jest takim, że możemy sobie tutaj zakupić rzeczy różne, jeśli chodzi dla zwierząt, czyli na przykład jakieś miksy, coś, jakieś pokarmy, no, pokarmy dla zwierząt, tutaj możemy sprzedać bele. Także fajny, fajny dodatek tutaj jest. Bardziej ten handlarz z tymi zwierzętami jest rozbudowany. No i co dalej fajne jest, że można sobie kupić obornik i gnojowicę. No i widać, że są żywe zwierzątka, które możemy sobie zakupić. Ciężarówki, które czekają na załadunek. No za ciężarówkami mamy punkt, gdzie podjeżdżamy sobie i kupujemy zwierzątka dla siebie lub sprzedajemy. No i tak, od tartaku, no tutaj widać tą drogę, co jest wjazd do tartaku. Pojechaliśmy tu, tu do góry, no i to wszystko. Reszta to jest łąka i teren, który możemy sobie tam zagospodarować po zakupie jak tylko chcemy. No i by było tyle, jeśli chodzi o tą mapę. Z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że przybliżyłem Wam tą mapę w miarę możliwie łatwo i szybko. I zapraszam na kolejny polski map tour już niebawem. Będzie to naprawdę niebawem. Gorąco pozdrawiam, na razie, cześć.